Dzień dobry, jedzie pociąg, zaczynamy Vlogmas 9. Praga, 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 czeska Praga. Takie kioski ze stroikami. Jakie ceny?
Ten na przykład kosztuje 110 zł.
5000?
No pytam, jakie ceny, bo czy 1000, czy dwa.
Ten taki na talerzu ten 150.
5000.
Ale mamy też i kurde tańsze, no.
Aha.
Coś takiego na przykład za 80 zł.
A skąd pan wyczasnął takie stroiki?
Proszę panią, to jest wszystko robota mojej małżonki. Ona będzie tu już od niedzieli i ona to wszystko robi sama. Jak pani będzie coś nie pasowało, będzie chciała coś innego, ona na miejscu pani przerobi, zrobi co innego. Ręczna robota.
Ale w niedzielę będzie, tak?
Od niedzieli będzie ona już tu stała.
No to ja w niedzielę przyjdę, bo nie będę szła teraz.
Proszę panią, to jest ręczna robota, ona to wszystko sama, to są niepowtarzalne rzeczy. Wszystko.
No ładna, ale Mikołaj powinien być. A to Mikołaja nie ma.
Mikołaj.
Nie ma Mikołaja?
Jak nie ma, proszę o.
To Mikołajki?
O proszę. Tu są Mikołajki, tu Mikołajek, tu Mikołajek, tu Mikołajek, tu Mikołajek.
No.
Tak, ale mi się ta szopka bardziej podoba.
Która?
Ta szopka tutaj, widzi pan?
Tak.
Ile no? 5000 ona? Czy ile?
Proszę panią, nie 5000. Ona kosztuje, proszę panią, 150 zł, ale to jest samo drzewko bursztynowe za 80 zł kosztuje to.
A ile?
Bo to są bursztynki, nie? Ta kosztuje 150. Ta jest bez tego drzewka.
Ta jest też ładna, o.
Ta jest bez tego drzewka bursztynowego. Ta będzie kosztowała 130 zł. Albo tutaj jeszcze mamy taką siana i to postawić tu, tak?
Ślicznie to wygląda.
No. To są niepowtarzalne rzeczy. To wszystko moja żona sama robi.
O, samochód jest przestawiony dzisiaj. Dostałam takie galeria Młociny, takie kupony, jakieś takie multikino, Pizza Express, nie, Pizza Hut, McDonald's, coś tam takie.
O takie fajne, takie ręcznie, o właśnie dekorowane ręcznie. Takie bombki. Pamiętam, jak tutaj w Tajlandii ciasteczka były z ananasem świeżym. Ale w Polsce nie ma, nie.
Tak? Burki są dobre w Czarnogórze.
Mhm. Ale jakie dobre są w McDonaldzie w Tajlandii, najlepsze ciasteczka. Ja na filmie nagrywałam, jakie dobre ciasteczka są z ananasem. Bo w Tajlandii
Ale wie pani, a muszę pani powiedzieć, że pani jedzie do Czarnogóry, to tam burki są takie po 1 euro. Super, super bureczki.
dobre. Ja jadłam w Czarnogórze.
I do tego mleczko kupowałam, piłam. O, sam miodzik.
Mhm. No, dobre są te frytki.
Bardzo dobre i dla mnie specjalistyczne są.
Pani codziennie tutaj z frytkami siedzi.
Ja mam promocję na te frytki, bo codziennie jestem.
Ja sobie przyszłam na kawkę. Kawę tylko piję, bo frytki są niezdrowe.
To pani się nie zna. Kawa niezdrowa, bo ciśnienie podwyższa.
Pierwszy raz się spotkałam w sklepie, żeby można było ubrania sobie mierzyć. Kawa jest. Jest ekspres. Jestem w galerii Młociny i taki widok z zewnątrz jest. Hola amigo. Przegląd kurczaczków.
Chciałam sobie kupić tą dziesiątkę, ale zobaczcie, ona ma fajny przycisk. Przycisk ma fajny, a ta moja siódemka, to ona ma taki przycisk, taki kiepski ma przycisk, a dziesiątka jest super. Ale ona jest większa. Mi zależy na tym, żeby kamera była mała, a nie duża. A to jest dziewiątka. Wiecie co, oglądałam kamerę właśnie GoPro 10, dziesiątkę, rozważam właśnie, Rafał, pozdrawiam, bo ty mi mówiłeś dzisiaj o tej kamerze i powiem ci, że rozważam tą dziesiątkę, bo ona jest w cenie w sumie dziewiątki. I tak właśnie sobie pomyślałam, że ja sobie zamówię tą kamerę GoPro ze strony gopro.com. Ona jest w fajnej cenie razem z akcesoriami i w końcu z mikrofonem krawatowym, bo niestety, tak jak Wam mówiłam, ponieważ mi się już zaczęła psuć kamera, niestety nie wiem, czy jeszcze będę mogła coś nią nagrywać. W ogóle nie chce się włączać ta kamera i jest problem z nagrywaniem. I wiecie co? I tak pomyślałam, że po prostu kupię sobie tą GoPro 10. Rafał, pozdrawiam, ty mnie namówiłeś i wiesz co? Namówiłeś, a w zasadzie powiedziałeś, że mogę sobie tą kamerę kupić naprawdę z firmowej strony. Kupię sobie jeszcze Media Mod, tą właśnie do mikrofonu krawatowego i to bardzo tanio wyjdzie wtedy ze strony firmowej i niestety, jeżeli ja sobie tej kamery nie kupię, no to ja nie będę mogła nagrywać, ta kamera się już w ogóle nie nadaje.
Ja chciałam tylko jedną kulkę, żeby się tak nie objadać, a pani mi dała 5 chyba. A pani też ma?
Tak. Tiramisu.
Ale jak ja dawno lodów nie jadłam. Nie jadłam z pół roku. Ja mówię, to pani mi da taką małą. Pani mi da taką małą kulkę. Taką najmniejszą. A pani mi dała taką.
Proszę mi przycisnąć.
Ale pani ma wymagania jakieś.
No niestety i płacę za to.
Tak?
Tak, proszę pani. Dziadostwa nie piję.
Nie da się. Skończyło się.
Co to, koniec? Dobra.
Żegnam się z wami w 9. Vlogmasie i do jutra. Pa, pa.